Zaczynamy konferencję.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, witam Państwa serdecznie. Dziękuję za tak liczne przybycie mediom lokalnym i nie tylko lokalnym. Dziękuję Panu Prezesowi za to, że osobiście się pofatygował podpisać tę niezwykle ważną dla nas umowę. Proszę Państwa, kolejny budynek komunalny w naszym mieście powstanie w ciągu dwóch najbliższych lat, bo tak też mówi umowa. I co mogę powiedzieć? No, jestem przekonany, że powstanie i zgodnie ze sztuką i powstanie w terminie, ponieważ firma Sirbud, bo tak się nazywa Sirbud Minari, firma spółka akcyjna znana na rynku budowlanym, nie tylko tutaj w najbliższej okolicy, ale ja powiem o najbliższych tutaj dokonaniach firmy, najnowszych. No to jest między innymi budynek przy ulicy Staszica, budynek TBS-u, a w tej chwili też firma realizuje budynek przy ulicy Broniewskiego, gdzie jest zakończenie pewnej inwestycji, która, jak niektórzy z Państwa się orientują, realizowana jest od lat, a w zasadzie kilka lat było przerwy, a teraz nastąpiło wznowienie i uzupełnienie też o zespół garaży, prawda? Więc będzie to bardzo ciekawy obiekt i też niedługo będziemy się z tego obiektu wspólnie cieszyli. Tutaj w tym budynku, który planujemy przy ulicy Wojska Polskiego 25, to planujemy, proszę Państwa, 15 mieszkań o różnej, rzecz jasna, powierzchni, ale w tym 3 mieszkania dla osób z niepełnosprawnościami. To jest istotna, myślę, informacja. Zawsze staramy się też o takich osobach pamiętać i tak samo mamy przecież w budynku przy ulicy Ściegiennego. Jak powiedziałem, kolejny budynek komunalny, który no, nie kończy oczywiście naszego programu mieszkaniowego w mieście, bo przecież niedługo powinniśmy mieć również ogłoszenie przetargu na całe osiedle przy ulicy Nadrzecznej. No i tu razem z tym, co chcemy na Wojska Polskiego, Nadrzecznej Wojska Polskiego, to dodatkowe 120 mieszkań komunalnych w Kamiennej Górze, czyli bardzo dużo jak na nasze nieduże w końcu miasto. Cóż jeszcze powiem? Powiem, że firma została wyłoniona w przetargu oczywiście, że dała najkorzystniejszą cenę i ta cena, może to Państwa zainteresuje, to jest 6 milionów, och, szukam szybciutko, miałem na ściądze, a teraz
Na drugiej stronie jest.
Wynagrodzenie 6 558 000. Jak powiedziałem, a jeśli nie, to teraz powiem, termin wykonania do 17 marca 2027 roku, czyli 2 lata od podpisania umowy. No, znając tu firmę i pana prezesa, to wiem, że to będzie szybciej, panie prezesie.
No postaramy się to zrobić szybciej, no zawsze słów nie rzucamy na wiatr. Jak już tu pan burmistrz powiedział, na rynku jesteśmy ponad 30 lat. Budowaliśmy między innymi Piaskową Górę częściowo, budowaliśmy wielu w Świdnicy, u was zaczynamy w Kamiennej Górze. No, takim przykładowym budynkiem jest Staszica, który został też wcześniej oddany.
Wcześniej, tak.
Broniewskiego też mamy nadzieję, że postaramy się nie przekroczyć terminu, a też oddać go wcześniej. Myślę, jeżeli nie będzie żadnych przeszkód, to poukłada się. Ważne, żeby współpraca się układa bardzo dobrze, a jak do tego czasu, to widać, ta współpraca naprawdę układa się bardzo dobrze. Chodzi o to, żeby no, projektanci, którzy tam projektowali ten budynek, bo nigdy do końca nie wiadomo, <clears throat> na co napotkamy, a po drugie projektanci nieraz muszą coś dopracować i tu się nie ma co dziwić, bo to tak nieraz wypada. Ważne, żeby współpracowali bardzo szybko, bo to od nich też bardzo dużo zależy, żeby nie zatrzymywać czasu. I w takim momencie <clears throat> mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Ja życzę Państwu w tym mieście wszystkiego najlepszego, bo to miasto widzę nawet po samym ratuszu jest przepiękne. Ja jestem zauroczony Waszym ratuszem tutaj, panie burmistrzu i panie skarbnik, i do Państwa mówiąc, podoba mi się tutaj i myślę, że zasiądziemy tu trochę dłużej. Będziemy się starali startować w przetargach następnych, jakie tu będą. A czy te przetargi wygramy i będziemy realizować dalej, to się wszystko okaże. Chcemy być o jakości powiedzieć trochę. Myślę, że mając takie doświadczenie, moja ekipa, moi ludzie są doświadczonymi ludźmi, moi inżynierowie i dyrektorzy i pracownicy starają się nie robić sobie wstydów. Przede wszystkim firma jest 33 lata na rynku i nigdy nie miała problemów z takimi sprawami. Chcę powiedzieć, że no mam duże doświadczenie w takich budynkach, bo kiedyś będąc szefem fabryki domów budowałem Piaskową Górę, Podzamcze, Świebodzice, Kłodzko, Świdnicę. Także mamy dosyć duże doświadczenie i postaramy się coraz lepiej budować. Dziękuję Państwu.
Proszę Państwa, no ja tu zdradzę pewne rzeczy, o których, no może nie zdradzę zupełnie, o których wspomniał tutaj pan prezes. Rozmawialiśmy przed wejściem na tę salę o tym, że Kamienna Góra ogłaszać będzie albo już ogłosiła kolejne przetargi na kolejne zadania i tutaj jest deklaracja ze strony firmy, że zarówno na przetarg dotyczący remontu basenu, jak i również na ten przetarg, który ma wyłonić wykonawcę tego nowego osiedla na Nadrzecznej, że firma właśnie też złoży swoją ofertę. No jak to będzie w przetargu, to oczywiście okaże się po otwarciu tych ofert.
Dokładnie.
Co jeszcze trzeba powiedzieć istotnego, nie wiem czy mówiłem, ten budynek, proszę Państwa, zbudujemy w całości za pieniądze zewnętrzne, za pieniądze dotacyjne. Czyli to jest sukces naszych tu pracowników, naszego urzędu, zwłaszcza Wydziału Inwestycji Finansowego, że udało się pozyskać środki zewnętrzne właśnie na tę budowę i że te środki są już na naszym koncie. Także nie będzie tutaj, panie prezesie, problemu z płatnościami. <laughs> Nie przewidujemy takich, skoro mamy już przygotowane te środki. Myślę, że teraz jest czas na podpisanie umowy, a później, jeśli są pytania, czy taka kolejność może być, czy najpierw pytania? Podpiszemy może. Podpiszemy. Może zaczniemy tutaj od pana prezesa. Nie wiem, czy pan prezes już nie złożył podpisu. Gdzie to mamy? Aha, tutaj, tak. A ja będę... Tak. Proszę uprzejmie kolejną. Bo to ważna chwila, ja muszę się do kamery trochę skierować. Pani skarbnik. Ja już podaję zaraz kolejną.
To już jest podpisane.
Tak. Ja tylko wezmę tutaj od siebie też podpis. Tak, to są podpisane. Teraz kolejna.
Proszę uprzejmie. Tak. I ostatnia. Proszę bardzo. Tak, to pani. Podpisana? No to teraz ta uroczysta chwila. Ja też zapnę, prezesie. Gratuluję wygrania.
Dziękuję.
Życzę powodzenia, oby jak najmniej tamtych nieprzewidzianych historii wyszło na budowie, abyśmy się spotkali przy otwarciu tego budynku przed terminem, jeżeli się uda.
No, myślę, że nie będzie takich problemów. No, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego życzę.
Dziękuję.
O, jeszcze tutaj
Dziękujemy.
mamy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Jeśli są jakieś pytania, to bardzo proszę, może teraz, jeśli Państwo...
Do pana prezesa, kiedy rozpoczniecie państwo rozbiórkę starego budynku? No bo nie ruszą prace, zanim nie zostanie zburzony, prawda?
No, najpierw musimy się zwrócić do wszystkich instytucji, gdzie są podłączone media, gaz, woda, prąd i tak dalej, żeby bezpiecznie można było budynek rozebrać, to musimy mieć pewność, że nie ma żadnych przeszkód. Po rozebraniu, po zapewnieniu nas, że nie ma żadnych mediów przyłączonych do obiektu, wówczas zaczniemy natychmiast rozbierać budynek. Także to pójdzie bardzo szybko. Ten budynek rozebrać to jest niewielka sprawa. No.
W jakiej technologii będzie wykonany nowy budynek i jakie ekologiczne...
Proszę?
W jakiej technologii będzie budowany budynek i jakie tradycyjne?
Tradycyjnej technologii będzie budowany. Jest to 15 mieszkań, 880 metrów kwadratowych powierzchni użytkowych. Dla 3 mieszkania będą, jak tu już burmistrz powiedział, dla niepełnosprawnych. Będą dwie strefy ogniowe i dla tych komórkowych i dla mieszkańców, także nie było, żeby było bezpiecznie w tym budynku mieszkać.
Panie prezesie, nowoczesne rozwiązania również będą w tym budynku zaprojektowane.
Oczywiście, jak tylko zobaczymy najpierw, ja muszę przeczytać projekt, moi pracownicy muszą się zapoznać z projektem, Dokładnie, bo mamy projekt, ale to nie jest wszystko. My musimy dostać dokumentację, przeczytać, co w tej dokumentacji dokładnie w opisie pisze. I wówczas na podstawie tego wszystkiego będziemy realizować projekt zgodnie z dokumentacją i z wolą inwestora, bo to jest bardzo ważne.
Panie burmistrzu, to kolejny budynek, który zostanie wybudowany w Kamiennej Górze. Ile dzisiaj rodzin czeka na własne M?
To jest, ta liczba jest płynna, ponieważ mamy dosyć spory ruch ludności, gdy chodzi o mieszkania z naszych zasobów już istniejące, tak? No niestety mamy sporo zgonów, więc wtedy z tej listy oczekujących realizujemy właśnie w pierwszej kolejności potrzeby tychże osób, tych rodzin. Ale to jest, gdy pan pyta o liczbę, to jest to na pewno kilkadziesiąt rodzin, które czekają na mieszkania. No i teraz już się po prostu pojawiła w mieście informacja, że są nowe, ładne, komfortowe mieszkania, więc też pewnie ci chętni będą na takie mieszkania się przede wszystkim kierowali, o takie mieszkania będą się starali. Ale my mamy też zamiar remontować tę naszą starą substancję i tutaj powiem Państwu, że staramy się o dodatkowe środki właśnie na remonty tych starych budynków i mieszkań. I to są też kwoty sięgające milionów złotych. Składamy wnioski i jeśli się te wnioski okażą na tyle dobre, że dostaną dofinansowanie, no to zobaczą Państwo znowu zmiany w mieście, bo pojawią się znowu rusztowania w różnych miejscach. Będziemy tutaj rewitalizować Kamienną Górę, zwłaszcza centrum, w sposób, mam nadzieję, taki mocny, zdecydowany. W tej chwili trwa zasiedlanie tego budynku przy ulicy Ściegiennego. To troszkę trwa długo i pewnie Państwo się zastanawiają, dlaczego tak jest. Między innymi dlatego, że wnioskodawcy chcą mieszkań dużych, a tych dużych mieszkań tam nie mamy wiele. I w tej chwili trwa ustalanie, jakby dopasowywanie potrzeb mieszkańców do tych możliwości, które daje nam tamten budynek. I myślę, że ta procedura zakończy się w marcu i w kwietniu, mam takie głębokie przekonanie, wręczymy wreszcie klucze tym, którzy staną się szczęśliwymi posiadaczami, a w zasadzie najemcami, bo przecież Państwo wiedzą, że te mieszkania nie będą do kupna, będą szczęśliwymi najemcami przy Ściegiennego. Tutaj Istotna informacja dotycząca tej umowy, że samo wybudowanie mieszkania czy domu to nie wszystko. W tej umowie zagwarantowaliśmy sobie, że w tym określonym terminie umownym będzie budynek po wszystkich zgodach, po wszystkich niezbędnych ustaleniach, dokumentach, które uprawniają do zasiedlenia. Czyli tutaj naprawdę wykonawca fizycznie będzie musiał wykonać to wcześniej, żeby uzyskać wszystkie niezbędne pozwolenia na użytkowanie.
A użytkowanie, tak.
Także na pewno Państwo zobaczą tu ruch wcześniej. A przy okazji mam do Państwa, dziennikarzy, wielką prośbę. Zróbcie Państwo jeszcze teraz zdjęcie tej ruiny przy ulicy Wojska Polskiego 25, bo za chwilę będą to zdjęcia historyczne. Za chwilę będziemy ich szukać w archiwum, bo po prostu ten budynek znika. On był w takim stanie, że nie nadawał się po prostu do remontu, więc słuszna była decyzja o tym, żeby go wyburzyć i w tym miejscu zbudować zupełnie nowy obiekt. Ciekawostką jest to, może to Państwa też zainteresować, że ten nowy budynek powstał z koncepcji, czy w konkursie na koncepcję architektoniczną. Startowali w tym konkursie młodzi architekci z uczelni na Górnym Śląsku i jeden z tych właśnie projektów został zaakceptowany przez konserwatora zabytków, ponieważ akurat w tym obszarze niezbędna była opinia konserwatora i taką opinię mamy, wobec tego możemy śmiało przystąpić do realizacji.
Panie burmistrzu, 3 mieszkania dla osób niepełnosprawnych to również takie wyjście naprzeciw kamiennogórzanom, którzy czekają w tych starszych mieszkaniach na nowe mieszkania, które będą dostosowane do potrzeb tych osób.
Tak, to jest oczywiście prawda. Jak powiedziałem, staramy się pamiętać o potrzebach tych osób. Nie zawsze się udaje to zrobić tak, jakby sobie te osoby i my także, jakbyśmy sobie życzyli. No ale teraz to jest wymóg czasów, żeby oczywiście o tych osobach pamiętać i w kolejnych naszych inwestycjach również będziemy tej zasady przestrzegać, że jakiś procent tych mieszkań musi trafić do osób z niepełnosprawnościami.
To jak jesteśmy przy niepełnosprawnych, wczoraj odbyła się impreza w Centrum Kultury, zbierano na Milenkę, uczennicę Liceum Ogólnokształcącego i tam pojawiły się pogłoski, że pan burmistrz z tyłu głowy ma właśnie na myśli przydzielenie mieszkania dla tej niepełnosprawnej dziewczyny, no bo czy to polega na prawdzie, czy rzeczywiście pan...
Tak. Tak, proszę Państwa, była taka rozmowa, odbyłem taką rozmowę z wójtem sąsiedniej gminy Czarnego Boru. Rozmawialiśmy, zastanawiałem się, czy mamy takie możliwości. Niestety nie mamy. My musimy realizować potrzeby naszych mieszkańców i mimo, że wiem, że tej osobie należałoby się takie mieszkanie, ja nie mogę po prostu nawet o to wnioskować. Wiem, że gmina Czarny Bór też Zaspokoi potrzeby właśnie tej poszkodowanej w tym wypadku nieszczęśliwym tej zawodniczce, że jest otoczona opieką i że po prostu idzie akcja zbierania środków na dużą skalę, na rehabilitację, na powrót do zdrowia.
Panie burmistrzu, mówimy tutaj o kolejnej inwestycji w kolejne mieszkania w Kamiennej Górze. Wspomniał pan też o tej inwestycji planowanej na Nadrzecznej. Ja myślę tak, mam budynek przy Ściegiennego, 24 mieszkania i chętnych 27 rodzin, czy to osób singli tak zwanych, tak? To są osoby, które finansowo kwalifikują się, by uzyskać przydział takiego mieszkania. Czy nie obawia się pan dzisiaj, że wybuduje pan piękne osiedle, kolejne budynki, ale nie będzie tam wiadomo kto zamieszka, bo naszych mieszkańców może na to nie stać. Czy bierze pan to pod uwagę?
Więc najpierw małe sprostowanie. Wniosków było dużo więcej. Niestety sporo zostało odrzuconych w procesie analizy i kwalifikowania, ponieważ to są naprawdę mieszkania dla osób z niewielkimi dochodami, ale jednak jakiś próg dochodowy jest. I to nie jest tak, jak niektórzy mieszkańcy myślą, że to będą lokale, które będziemy, mówiąc kolokwialnie, rozdawać, przydzielać za darmo. Dlatego te kryteria są ustalone i okazuje się, że nawet te osoby niepełnosprawne, one również muszą spełniać pewne progi dochodowe, muszą się wykazać odpowiednimi dochodami. Gdy chodzi o tę nadrzeczną, ja powiem tak, nie obawiam się, że będziemy mieli problem z zasiedleniem. Gdyby się taki pojawił, to liczę, że jeśli nie nasi mieszkańcy, to także z sąsiednich miejscowości będą mogli skorzystać z tych mieszkań. Tutaj mamy troszeczkę, no myślę, że w tej chwili jest za wcześnie o tym mówić, ale mając na uwadze,
Ale to są, panie burmistrzu, takie względy, które trzeba by chyba wziąć pod uwagę, zanim się wybuduje budynek. No, chyba nie po to go będziemy budować, żeby był pustostanem albo żebyśmy zasiedlali Kamienną Górę obcymi ludźmi, stawiając budynek za nasze pieniądze.
ale jak mówiłem, mamy co najmniej kilkadziesiąt rodzin oczekujących, pojawią się w międzyczasie nowe, dorastają ludzie, którzy wchodzą w ten właśnie wiek, w którym chcą zakładać rodziny. Miasto musi im zaoferować lokale, musi im zaoferować mieszkania.
Ale też pracę, czy nad tym pan też jakoś pracuje?
Wiemy,
Bo to jakby, wie pan, jedno idzie z drugim, to jest logiczne, tak? Są mieszkania, mieszkają w nich ludzie, którzy zarabiają pieniądze. Czy w Kamiennej Górze powstaną miejsca, w których ludzie będą zarabiali pieniądze? Najprostsze pytanie.
ja myślę, że powstaną też takie miejsca, w których będą zarabiać pieniądze. Jeden z naszych projektów to jest projekt budowy, w zasadzie no, niedługo realizacja umowy na drogę do terenów inwestycyjnych. Dzisiaj był u mnie wiceprezes strefy. Rozmawialiśmy też o tym, jak spowodować, aby Kamienna Góra również stała się atrakcyjnym dla inwestorów miejscem. I wydaje mi się, że mieszkania są jednym z takich elementów, które mogą powodować przede wszystkim zatrzymanie tutaj naszych młodych ludzi w Kamiennej Górze, a mogą też korzystnie wpływać na decyzję o migracji do Kamiennej Góry ze strony mieszkańców sąsiednich miejscowości. I okazuje się, że w tej chwili jest naprawdę spore zainteresowanie inwestorów w związku z S3, już tym odcinkiem do granicy, a także zwiększyło się po tym, jak również Czesi zaczęli budowę swojego odcinka. Więc no, miasto wychodzi naprzeciw temu, aby po pierwsze zapobiec na ile może depopulacji, a po drugie przyciągnąć innych tutaj, zwłaszcza biznes, do Kamiennej Góry i wtedy zapewniam Państwa, że te 120 mieszkań okaże się zwyczajnie liczbą zbyt małą. Także ja się nie obawiam, odpowiadając na Pani pytanie, czy będziemy mieli kim te mieszkania zasiedlać. Jestem przekonany, że nie będzie z tym problemu.
A czy ma Pan na uwadze może jakieś wyjście naprzeciw przedsiębiorcom kamiennogórskim, tym już istniejącym, stworzyć tutaj takie warunki, które zrobiłyby, że tak powiem, robotę naszym przedsiębiorcom, ale też spowodowałyby przyciągnięcie tu nowych?
Mówimy tutaj o rzeczach, które no, w minimalnym zakresie zależą od miasta, tak? To są podatki, to są ulgi w podatkach, to są pewne właśnie preferencje dla niektórych branż, tak? Na przykład zanikających. My mamy takie ulgi na przykład, gdy chodzi o powiedzmy sobie turystykę, tak? Na przykład hotele mają zupełnie inną stawkę niż inne biznesy. Usługi związane ze służbą zdrowia, prawda, są też inaczej opodatkowane. My zachęcamy inwestorów przede wszystkim, tutaj nie ukrywam, tych z zewnątrz i tego też dotyczy uchwała o zwolnieniu z podatków nowo wchodzących inwestorów do Kamiennej Góry, ale takich, którzy inwestują także w naszą infrastrukturę, bo to jest taki troszeczkę połączony tutaj ukłon. My z jednej strony zwalniamy, ale chcemy też, żeby ktoś dołożył się do budowy czy to drogi, czy oświetlenia, czy powiedzmy sobie sieci wodkan. I wtedy taki inwestor może liczyć na trzyletnie zwolnienie, no proporcjonalnie też do poniesionych nakładów właśnie na tę naszą wspólną infrastrukturę. Nie mamy tutaj zbyt wielu narzędzi, prawda? Nie możemy też powiedzieć biznesowi, Obecnemu, że na przykład od jutra czynsze będą zerowe. No, nie ma takiej możliwości, zwłaszcza gdy ktoś wziął lokal w czasie przetargu, to nawet nie można z nim negocjować obniżenia tej stawki. No, takie są niestety realia i tutaj niewiele możemy zmienić. Jeśli pani skarbnik coś w tym temacie, to bardzo proszę. Ja w tej chwili sobie nie przypominam, abyśmy mieli jako miasto szczególne narzędzia do tego, aby stymulować czy pomagać naszemu miejscowemu biznesowi. No, proszę Państwa, może w ten sposób powiem. Miejscowy biznes wykonuje większość prac na naszym tutaj terenie, tak? Także te, które my zlecamy jako miasto, na przykład w zakresie budowy, modernizacji dróg, no to miejscowa firma realizuje, czy miejscowe firmy, bo to nie jedyna firma. Tutaj wchodzące firmy z zewnątrz też często korzystają z naszych podwykonawców. No to powoduje to jakiś ruch w interesie, ale nie ma, jeszcze raz powtarzam, takich prostych narzędzi, żebyśmy mogli naszym obecnie funkcjonującym biznesom powiedzieć, że w jakiś istotny sposób ściągniemy z nich czy należne daniny, czy w jakiś inny sposób pomożemy w tych trudnych czasach, bo wiemy, że czasy nie są łatwe. Wiele firm ogranicza produkcję, są jakieś przymiarki w niektórych firmach do zwolnień. Na szczęście, gdy chodzi o Kamienną Górę, ja to jeszcze raz wyraźnie muszę powiedzieć, ja nie dostaję takich sygnałów, gdy chodzi o nasze miasto. Jeżeli są to być może jakieś bardzo drobne biznesy, może ja wszystkiego nie wiem, na pewno wszystkiego nie wiem, ale gdy chodzi o te nasze sztandarowe firmy, te duże, to nie słyszałem, żeby tam się szykowały jakieś istotne zmiany, co groziłoby na przykład zwolnieniami. Tego mi nikt nie sygnalizował.
To w innym temacie, ile ofert wpłynęło na obsługę cmentarzy i co będzie dalej, tak? Czy już jest wyłoniony?
Proszę Państwa, najpierw wpłynęły dwie oferty, później jedna z tych ofert została wycofana przez oferenta, czyli my nawet nie mogliśmy do niej zajrzeć, nie wiemy jaka ona była, na jaką kwotę opiewała, więc została tylko oferta naszej spółki mieszkaniowej, czyli tak de facto wyszliśmy na punkt, o którym mi chodziło wcześniej, kiedy zwracałem się do Rady o powierzenie naszej spółce tego zadania. Dzisiaj spółka weźmie to zadanie po prostu w drodze przetargu, a nie z powierzenia, ale sądzę, że będzie to i dla spółki, i dla nas rozwiązanie korzystne. Po pierwsze, to firma sprawdzona w tej działalności, a po drugie, zrobi to za niezbyt wygórowane pieniądze. Myślę, że też dla niej będzie to o tyle istotne, że będzie miała stałe też źródło dochodu Co spowoduje też i u pracowników przekonanie, że ta firma ma nadal przed sobą przyszłość. Dziękujemy Państwu bardzo. Dziękuję jeszcze raz panu prezesowi, pracownikom firmy, małżonce pana prezesa, która też nas dzisiaj tutaj zaszczycił,
Dziękujemy. Ja też dziękuję. Wspólnikiem firmy. Ona jest wspólnikiem firmy.
Panie burmistrzu, tu jeszcze jest prośba o
i wspólnikiem.